Dzień dobry, dzień dobry. Jest z nami nasz gość, Jan Śpiewak, publicysta, działacz miejski. Dzień dobry, panie Janku.
Dzień dobry, witam e, pana, witam państwa.
Witamy serdecznie. O Warszawie chcemy porozmawiać. Warszawa, która była natchnieniem poetów, była przedmiotem marzeń prezydenta Starzyńskiego. No, e, trochę od tych marzeń daleko odeszliśmy. Na co dzień widzimy udrękę, niekończące się remonty, korki. Może od tych korków zaczniemy. To się nie da naprawdę inaczej tych remontów prowadzić, bo ktoś złośliwy mówił, że, że, łatwiej, że, że łatwiej byłoby Wilanów do tramwaju przenieść niż tramwaj do Wilanowa zrobić.
Ja to podchwycę trochę, zanim... Chociaż, chociaż to nie jest we, wedle reguł sztuki, żeby pół godziny zadawać pytanie, <laughs> pytanie, ale jednak chcę podchwycić, bo ja też warszawiak z urodzenia i powiem szczerze, że jak jeżdżę po Warszawie, no to, to czasami człowiek naprawdę no, no, mocno się denerwuje, patrząc na te wszystkie ciągnące się w tych samych miejscach czasami remonty. Jak pan na to patrzy jako warszawiak?
Znaczy, <laughs> remonty są czymś stałym w Warszawie. No ja od kiedy mieszkam w Warszawie, mieszkam całe życie, no to remonty są dla mnie czymś elementem tego już faktycznie istnienia. Niektóre się faktycznie dłużej ciągną, ale akurat nie powiedziałbym, żeby remonty były jakąś specjalną tutaj piętą achillesową Rafała Trzaskowskiego.
To może inaczej, przepraszam, nie remonty, bo remonty rzeczywiście wszędzie trzeba robić te remonty, ale jakiś sens zarządzania ruchem miejskim, to znaczy myślenia o tym, w
Mm.
Czyli sposób przeprowadzania tych remontów, to tak.
jaki sposób tak, żeby Warszawa nie stała po prostu w korkach.
Mm.
To znaczy wiadomo, że każda duż, każde duże miasto w Europie, na świecie ma te problemy, prawda?
Mm. Panie, ja mam... <laughs>
Ale, ale jak to wygląda w Warszawie, to zarządzanie?
Ja nie mam takiego, znaczy ja nie na co dzień nie poruszam się, może ja się powinienem wydać takie oświadczenie na samym początku, ja na co dzień nie poruszam się na, e, samochodem po Warszawie. E, mieszkam w Śródmieściu i e, może dlatego jakoś ja tego aż tak nie, nie doświadczam, tak?
Mhm.
E, ostatnie, ostatnio jak jeździłem po Warszawie, to było, samochodem to było w przerwę majową, więc e, Warszawa była pusta i się jeździło bardzo, bardzo wygodnie. No faktycznie e, tramwaj do Wilanowa, o którym państwo, panowie wspomnieli, no ten, ten remont się bardzo faktycznie przedłużał.
Mhm.
E, no ale z mojego punktu widzenia, no to wie pan, ja, no ja jestem ze ruchów miejskich, no dla mnie raczej problem jest taki, że samochodów w Warszawie jest za dużo i drogi są za szerokie, e, jest tych aut faktycznie z roku na rok coraz więcej, e, więc dla mnie raczej problem jest taki, że no po prostu zamiast uspokajać ruch w stolicy, no to tego ruchu jest coraz więcej, więc dla mnie, dla mnie akurat ja, ja jestem za tym, żeby drogi zwężać, żeby ruch ograniczać, żeby samochody z domu Warszawy wyrzucać.
A, ale to ja od razu jako, jako kierowca wtrącę, ja bardzo chętnie bym zostawił samochód, tylko żebym miał alternatywę. Ja tu, gdzie mieszkam, a mieszkam na Ochocie, nie mam takiej alternatywy, żeby wygodnie dojechać do centrum.
No gdzie, gdzie? Na Ochocie pan nie ma
No nie.
Świetnie, są, są tramwaje, nie wiem, gdzie pan dokładnie mieszka na tej Ochocie, ale są tramwaje, są autobusy. Tramwa-, akurat transport publiczny w Warszawie jest najlepszy w całym, w całym kraju. E, więc, no, wie pan, no, ja, ja, sobie, ja tak jak mówiłem, no ja patrzę na to z takiej perspektywy, no, że my mamy całą właściwie e, przestrzeń miasta za, za, z, zagospodarowaliśmy pod samochody. No, my, jeśli chodzi o ten remont tramwaju, akurat budowę tramwaju na Wilanowie, no to e, ciągle są wszędzie szerokie jezdnie pozostawione. E, więc e, dla mnie raczej problem, no korki biorą się z czego? No korki biorą się z, samo, z zbyt dużej ilości aut na drodze, tak? Więc raczej oczywiście alternatywę trzeba budować, trzeba rozwijać metro i tutaj mamy oczywiście dużo zarzutów, tak, że, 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 że plany...
No właśnie, miały powstać trzy nowe linie metra, no jakoś nie powstały.
No, no nie, no nie powstały. Myśli się o tej trzeciej linii metra i ten pomysł na tą budowę tej trzeciej linii metra jest idiotyczny, forsowany przez Rafała Trzaskowskiego. I tu faktycznie jest duży kłopot, bo projekt jest budowy linii na, na Gocław, który ma być połączona, e, ma się łączyć tam z drugą linią metra na P K P Stadion mniej więcej i, i wszystkie analizy ruchu mówią, że, że, ta, że ta, ta, ta linia metra nie ma sensu, że, że będzie wozić powietrze, że tak naprawdę będzie wolniejsza niż obecne autobusy, które łączą go, e, Gocław i, i Pragę Południe z centrum. No więc tutaj faktycznie jest to, to, to niezrozumiałe. Są problemy z rozbudową tramwajów, szczególnie na Białołękę, która jest ciągle bardzo upośledzoną dzielnicą, jeśli chodzi o połączenia e, komunikacyjne. E, więc więc m, m, wciąż nie ma wytoczonych buspasów tam, gdzie byśmy chcieli, żeby były wytoczone chociażby na ulicy Płaskiej. E, więc my jako aktywiści miejscy no raczej uważamy, że Rafał Trzaskowski zbyt mało robi, żeby ten transport publiczny faktycznie uprzywilejowywać i wciąż, wciąż mamy niesłychaną dominację aut w Warszawie i to widać nawet w stosunku do innych miast, że, że właściwie no tak, tak, takiego zalewu aut właściwie nigdzie w żadnej europejskiej zachodniej stolicy właściwie już teraz nie ma.
Mhm.
Paryż właściwie wyrzucił auta z centrum, w Berlinie też tych aut nie ma. No yy, więc Warszawa staje się trochę pod tym względem dla mnie takim sowieckim miastem, tak, z ogromnymi autostradami miejskimi w centrum miasta.
Mhm.
Yy, i, i to jest jako mieszkaniec Warszawy dla, dla mnie duży ból.
No, ja, ja, ja mieszkałem w Paryżu, tam rzeczywiście, rzeczywiście <laughs> poruszanie się autem jest niepotrzebne, bo jest, jest alternatywa.
Jest, jest, jest jeszcze, drodzy panowie, jest jeszcze jedna kwestia. Ja znowuż na te Włochy patrzę, tak, bo tam często jeżdżę i tam rzeczywiście na przykład te stare miasta czy centra są chronione bardziej przed ruchem e, samochodowym, to, to, to fakt. Ale z drugiej strony dużo bardziej rozwinięty jest też system parkingów, tak? To znaczy ci, którzy chcą gdzieś dojechać i rzeczywiście w sensowny sposób zostawić auto, tak żeby w inny sposób już bliżej się dostać, bo trzeba patrzeć na to, że duże miasta to też aglomeracje całe, tak? To mają naprawdę duży i sensowny system, system parkingowy.
Mm. Otworzyli teraz parking pod placem Napoleona dawnym tam Placem Powstańców Warszawy, tak, czyli T V P trzy, tak, znaczy T V P Info. I ten parking jest cały czas pusty. Tam jest kilkaset miejsc parkingowych w centrum, w samym centrum Warszawy. Otworzono ten parking za ogromne pieniądze, on jest cały czas pusty, tak? Więc miejsc parkingowych w Śródmieściu Warszawy jest od groma, jest parkingów podziemnych bardzo dużo i one wszystkie stoją puste. No dlaczego stoją puste? No bo jest, ludzie wolą parkować nielegalnie na, na powierzchni, a Straż Miejska nie działa, policja nie działa, e, więc w Warszawie po prostu jest no, po prostu bezkołowie parkingowe, więc tutaj e, więc, e, więc znowu muszę się z, pan, z panami nie zgodzić, bo po prostu tych miejsc
Ale to dobrze się nie
To
parkingowych jest
zgadzamy.
cudownie, że się, cudownie, że się nie zgadzamy w takim
<laughs>
e,
razie.
Bo w
<laughs>
e, jest
Paryżu, w Paryżu wspomnianym tak faktycznie nikt tych opłat parkingowych nie zbiera.
Cudownie, cudownie, że się, że się nie zgadzamy.
To tak...
E, moi drodzy, e, czas nas już tutaj goni, także będziemy dziękować naszemu, e, naszemu gość, gościowi.
o, już. Dopiero się rozkręcałem. To,
A
<laughs>
to...
no właśnie.
Aha, to...
<laughs>
Patrzymy, patrzymy na Warszawę niewątpliwie też z tego punktu widzenia, że, że no wiemy, że Rafał Trzaskowski startuje w wyborach prezydenckich, więc patrzymy na to, w jaki sposób ta Warszawa jest zarządzana. My, z, z myślą taką ciekawe, jak to by, by było, gdyby, gdyby Rafał Trzaskowski wygrał w wyborach.
No nie wspomnieliśmy oczywiście o Czajce, o, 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 o
Och, ile, ileś tych tematów
No, o
innych,
warszawskich,
mieszkaniach, tak.
o
ileś tych, ileś,
O pustostanach.
mieszkaniach, o, o, o w końcu kulturowej funkcji stolicy Polski, bo tutaj można du- dużo znaków zapytania postawić.
o, masa, masa jeszcze tematów przed nami. Ale, ale będziemy do takich tematów na naszej antenie na pewno wracać. Bardzo dziękujemy naszemu gościowi, którym był dzisiaj Jan Śpiewak.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki.
Poranek Radia Republika.